Matka wiozła córeczkę na rowerze. Śmierć przyszła z naprzeciwka. Tragedia w Bilczycach. Tragedia w Bilczycach pod Wieliczką, województwo małopolskie. Kierowca Audi potrącił kobietę z pięcioletnim dzieckiem. Czterdzieścilatka jechała rowerem i przewoziła w foteliku na jednośladzie córeczkę. Rowerzystka nie żyje, a jej dziecko walczy o życie. Kobieta z córeczką wybrały się na rowerową przejażdżkę. Chciały skorzystać z ładnej pogody. Nikt nie mógł przypuszczać, że dojdzie do takiej tragedii. Tragedia w Bilczycach. Nie żyje kobieta. Jej dziecko walczy o życie. W niedzielę, trzydziestego czerwca, po godzina siedemnasta na drodze powiatowej w Bilczycach doszło do koszmarnego wypadku. Audi, którym podróżowało dwóch mieszkańców powiatu wielickiego w wieku trzydziestu sześciu i pięćdziesięciu dwóch lat, potrąciło rowerzystkę. Czterdziestoletnia cyklistka nie jechała sama. Przewoziła w foteliku na rowerze pięcioletnią córeczkę. Kierujący Audi z nieznanych przyczyn na łuku drogi zjechał na przeciwległy pas i uderzył w rowerzystkę, a potem uderzył w drzewo, przekazał fakt kropka p l komisarz Rafał Knapik z zespołu prasowego Małopolskiej Policji. Jak powiedział nam oficer Małopolskiej Policji, kobieta i jej córeczka zostały ciężko ranne. Czterdzieścilatka, pomimo godzinnej reanimacji, zmarła. Jej dziecko w ciężkim stanie zostało zabrane śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala w Krakowie. Pięćlatka walczy o życie. Ranny został także jeden z mężczyzn z Audi. Na miejscu tragicznego wypadku pracują policjanci pod nadzorem prokuratury. Droga została zablokowana. O śmierci Adama mówiła cała Polska. Sprawcy złagodzono wyrok. Żaden organ nie był cały. Jeden z uczestników wypadku uciekł. Kto kierował Audi? Czy był trzeźwy? To ustalają śledczy. Jak poinformował nas komisarz Rafał Knapik, jeden z uczestników tego zdarzenia, pięćdziesiątdwulatek, przed przybyciem policji oddalił się z miejsca wypadku.
Udało się go szybko zlokalizować i zatrzymać. Przebywał w miejscu zamieszkania. W sprawie tragicznego wypadku wszczęto śledztwo. Mówiła o ciężkim dniu i teściowej. Zapamiętała tylko światła z naprzeciwka. Jej synek nie żyje. Kolejna tragedia w Małopolsce. To wyjątkowo tragiczny dzień w Małopolsce. Przed godzina osiemnaście w Tworkowej pod Brzeskiem zderzyły się dwa samochody. Zginęła siedemdziesięciodwuletnia pasażerka jednego z aut, a kilkoro osób zostało rannych, w tym dziecko. Po godzina dwóch w nocy w Brzeźnicy pod Wadowicami samochód zjechał z drogi, uderzył w drzewo, dachował i wpadł do rowu. Zginął pięćdziesięciosześcioletni pasażer. dwudziestodziewięcioletni kierowca był pijany. W niedzielne popołudnie w miejscowości Błonie wydarzyła się kolejna tragedia. Na Dunajcu pod Tarnowem utonął dwudziestodwuletni mężczyzna, Mołdawianin. Jego ciało wydobyto po ponadgodzinnych poszukiwaniach.